Są miejsca, które powinny zmienić historię świata, a jednak nikt o nich nie mówi. Leżą na liście UNESCO, są chronione, ale oficjalnie niewygodne. Dlaczego nie uczymy się o nich w szkołach? Dziś pokażę Ci najbardziej tajemnicze miejsca, które przeczą temu, co wiemy o przeszłości. Wyobraź sobie miejsce, gdzie kamienne bloki mają kształty jak z fabryki. Idealnie równe linie, symetria co do milimetra. A teraz wyobraź sobie, że powstały w epoce kamienia, bez metalu, bez pisma, bez technologii. To nie teoria, to fakt. To Puma Punku, jedna z największych zagadek archeologii. Wysoko na płaskowyżu Altiplano w Boliwii, ponad 3800 metrów nad poziomem morza. Stoją tam pozornie zwykłe ruiny, ale wystarczy spojrzeć bliżej. Bloki są perfekcyjnie dopasowane, bez zaprawy. Krawędzie jak cięte laserem. Niektóre kamienie mają kształt litery H i każda z nich wygląda dokładnie tak samo, jakby wyszła z tej samej formy produkcyjnej. Archeolodzy twierdzą, że ruiny powstały około 1500 lat temu. W czasach, gdy ludzie nie znali metalu, nie używali pisma i nie zostawili po sobie ani planów, ani narzędzi. Do dziś nie znaleziono niczego, co mogłoby wytłumaczyć, jak powstały te formy. Nie ma śladów dłut, nie ma dokumentacji. Rekonstrukcje opierają się głównie na domysłach. Bloki ważą po kilkadziesiąt ton. Niektóre transportowano z odległości ponad 90 kilometrów, na wysokość niemal 4000 metrów. Jak? Nie wiadomo. Same kształty też są zagadką. Rowki są równe, głębokość identyczna, krawędzie ostre jak brzytwa. Geometria idealna. Nie da się tego osiągnąć przez obijanie kamienia innym kamieniem. To nie piaskowiec, to andezyt i granit, jedne z najtwardszych skał na świecie. Do ich obróbki potrzeba czegoś znacznie mocniejszego niż drewno czy krzemień. A jednak ktoś to zrobił i zostawił po sobie konstrukcje, które wyglądają jak nowoczesne prefabrykaty. Oficjalna wersja mówi o prostych narzędziach i tysiącach godzin pracy. Ale są też inne teorie, że istniała nieznana, zaawansowana cywilizacja, że używano technologii dźwiękowej do cięcia kamienia za pomocą wibracji, a nawet, że to pozostałość po czymś spoza naszej historii. Obcych? Pradawnych inżynierów? Jedno jest pewne. Nikt nie potrafi tego wytłumaczyć bez znaków zapytania.
Bo 90% Puma Punku nadal leży pod ziemią. Nie zostało nawet w pełni odkopane. Nie mamy ani narzędzi, ani planów, ani świadectw, tylko ruiny i pytania, które wciąż pozostają bez odpowiedzi. Jakim cudem ktoś zbudował miasto z bazaltowych kolumn na wodzie? To Nan Madol. Bez cementu, bez metalu, bez żadnych maszyn. Tylko ogromne, kilkutonowe bloki ułożone na mokradłach. Do dziś nie wiemy, jak to zrobili, ani po co. Lokalizacja. Wyspa Pohnpei, Mikronezja, Ocean Spokojny. Na pierwszy rzut oka ruiny na wodzie, ale to nie tratwy ani chaty. To kamienne miasto złożone z ogromnych bazaltowych kolumn. Tworzy ponad 90 wysp połączonych kanałami. Każda wyspa to tony kamienia, jakby ktoś poukładał klocki Lego z lawy. Datowanie. Budowa rozpoczęta około XIII wieku. Twórcy. Cywilizacja Saudeleur. Funkcja. Elitarna stolica religijna i polityczna. Oficjalnie zbudowano to gołymi rękami, tratwami i bambusowymi dźwigniami. Nie zachowały się żadne plany, narzędzia ani dokładne zapisy. Miejscowi opowiadali tylko legendy. Bazaltowe kolumny są ogromne. Niektóre ważą po 10 ton. Nie wiadomo, jak je transportowano przez dżunglę i bagno, a potem ustawiono z milimetrową precyzją na podmokłym terenie. Nie ma śladów ramp, wciągarek, szyn, niczego. Miejsce jest nienaturalne, wygląda, jakby nie pasowało do reszty świata. Bloki są bazaltowe, twarde, ciężkie i trudne w obróbce. Ułożono je bez zaprawy, a mimo to pozostają stabilne do dziś. Przestrzenie między nimi są tak ciasne, że nie wciśniesz nawet kartki. Według legend bazalt przyleciał sterowanym przez magię kamieniem. Oficjalna. Powolne, ręczne przenoszenie kamieni tratwami plus lata pracy. Alternatywne. Zapomniana technologia transportu ciężkich bloków. Dźwięk jako narzędzie uniesienia. Podobnie jak w Egipcie czy Puma Punku. Wpływ pozaziemskiej lub przebłyskowej cywilizacji. Mistyczne znaczenie i energia terenu. Brak dokumentów, brak narzędzi. Teren trudny do zbadania, podmokły, pokryty dżunglą. Ruiny są zniszczone, ale nikt nie prowadzi tam szeroko zakrojonych badań. Nie wiadomo, czemu miasto porzucono, po prostu nagle opustoszało.
Czy to możliwe, że istniały cywilizacje, które potrafiły więcej niż my dzisiaj? A może Nan Madol było tylko fragmentem większej historii, której nikt nam nie chce opowiedzieć? Jakim cudem ludzie z epoki kamienia zbudowali coś takiego, zanim powstały miasta, rolnictwo, a nawet pismo? Ogromne kamienne kręgi ważące po kilkanaście ton, ustawione z precyzją. 11 500 lat temu. Göbekli Tepe zmienia wszystko, co sądziliśmy o początkach cywilizacji. Południowo-wschodnia Turcja, nieopodal miasta Şanlıurfa. Na wzgórzu odkryto kompleks prehistorycznych megalitów, wysokich kamiennych filarów ułożonych w okręgi. Część filarów ma wysokość 5-6 metrów i waży nawet 10-20 ton. Na ich powierzchni wyrzeźbiono postacie zwierząt, symbole i abstrakcyjne wzory. Wszystko wykonane ręcznie, bez metalu. Datowanie: około 9600 lat przed naszą erą, czyli jeszcze przed neolitem. Zbudowane przez społeczności łowiecko-zbierackie, które według wcześniejszych przekonań nie miały jeszcze rolnictwa, organizacji społecznej ani trwałych osiedli. Nie odkryto żadnych śladów codziennego życia, nie było tam domów, ognisk, naczyń. Wygląda to jak rytualne centrum zbudowane przez ludzi, którzy teoretycznie nie mieli wiedzy ani narzędzi, by to zrobić. Ludzie epoki kamienia łupanego rzeźbili gigantyczne, symetryczne bloki z wapienia. Transportowali i ustawiali je pionowo, bez użycia koła, dźwigów ani zwierząt pociągowych. Brakuje dowodów na to, jakim cudem udało im się to zorganizować, ani śladów infrastruktury, ani osad, które powinny tam istnieć. Niektóre kolumny mają wyryte postacie ludzi bez głów w reliefie 3D. Zwierzęta przedstawione na filarach nie występują w tej części świata dziś. Są to na przykład lwy, skorpiony, dziki, ptaki drapieżne. Ułożenie filarów w precyzyjne okręgi przypomina późniejsze świątynie. Jakby było pierwszym planem architektonicznym w historii ludzkości. Niektóre rzeźby mają symbolikę zbliżoną do tej znanej z mitów i zodiaku, mimo że powstały tysiące lat wcześniej. Oficjalna. Łowcy-zbieracze byli bardziej zorganizowani niż myśleliśmy, mogli wspólnie tworzyć święte miejsca przed pojawieniem się miast i rolnictwa. Alternatywne? Istniała zaginiona cywilizacja, która przetrwała ostatnią epokę lodowcową. Pamięć o kataklizmie sprzed tysięcy lat zakodowana w symbolach. Nieznana technologia lub wiedza astronomiczna już w X tysiącleciu przed naszą erą.
Teren odkryto dopiero w latach 90., a większość kompleksu wciąż znajduje się pod ziemią. Brakuje dowodów na istnienie stałej społeczności, a mimo to ktoś musiał pracować nad tym przez dekady. Wszystko wskazuje na to, że Göbekli Tepe celowo zasypano około 8000 lat przed naszą erą. Jakby ktoś chciał, żeby o nim zapomniano. Czy możliwe, że początki cywilizacji są o kilka tysięcy lat starsze niż uczą nas w szkołach? A może ktoś zbudował Göbekli Tepe, zanim jeszcze ludzkość miała być na to gotowa? Jakim cudem w epoce kamienia ktoś tworzył precyzyjne formy, jak z fabryki, bez metalu, bez pisma, bez koła, a mimo to powstał najstarszy drewniany posąg świata, Shigir Idol. I wygląda tak, jakby został wyrzeźbiony według matematycznego wzoru. Na Uralu w Rosji, na mokradłach Shigir, górnicy natrafili na coś, co początkowo uznali za zwykłe drewno. Ale gdy archeolodzy oczyścili fragmenty, okazało się, że to posąg. I to nie byle jaki. Shigir Idol ma ponad 5 metrów wysokości, pokryty jest symetrycznymi wzorami, geometrycznymi liniami, twarzami i symbolami, których nie potrafimy dziś jednoznacznie zinterpretować. Wygląda, jakby stworzono go w cywilizacji, która rozumiała coś, co dla nas nadal jest tajemnicą. Został wykonany z modrzewia ponad 12 tysięcy lat temu. To oznacza, że powstał 7 tysięcy lat przed egipskimi piramidami, przed Stonehenge, przed rolnictwem. Oficjalna nauka mówi, to dzieło łowców-zbieraczy. Nie mieli metalu, nie znali pisma, nie mieli narzędzi precyzyjnych, a jednak zrobili coś, co przeczy całej tej narracji. Wzory na idolu są niesamowicie precyzyjne. Symetria twarzy, linie, które biegną równolegle przez całe metry powierzchni, nie wyglądają na przypadkowe, jakby ktoś świadomie zaprojektował całość według jakiegoś systemu. Nie ma też typowych śladów po prymitywnych narzędziach, jakich spodziewalibyśmy się po ludziach z epoki kamienia. I tu pojawia się kolejna zagadka. Jak to drewno w ogóle przetrwało 12 tysięcy lat? Odpowiedź to torfowisko, środowisko beztlenowe, które zatrzymało rozkład i zakonserwowało całość w niemal idealnym stanie. Ale to prowadzi do jeszcze ciekawszego pytania. Czy idol przypadkiem trafił do torfu? Czy może ktoś celowo go tam umieścił, żeby przetrwał wieki? Rytuał? Ofiara? Zakopana wiedza? Tego już nie wiemy.
Idol miał pierwotnie ponad 5 metrów, ale część uległa zniszczeniu. Został pokryty geometrycznymi kodami, spiralami, zygzakami, wzorami, które przypominają protopismo. Niektóre z nich występują także w późniejszych cywilizacjach, tysiące lat później. Przypadek? Oficjalnie to efekt długiej, mozolnej pracy i talentu artystycznego, ale alternatywne hipotezy mówią o czymś więcej. Zagubiona cywilizacja sprzed epoki lodowcowej, wiedza symboliczna przekazywana z innego źródła, zaszyfrowana historia kataklizmu, a nawet kontakt z kimś spoza tego świata. Bo nie mamy żadnych dokumentów, bo nikt nie potrafi rozszyfrować symboli z idola, bo nic innego z tego okresu nie prezentuje takiego poziomu abstrakcji i projektowania. I najważniejsze, bo historia nie przewiduje, że ktoś 12 tysięcy lat temu w ogóle mógł stworzyć coś takiego. Czy naprawdę rozumiemy przeszłość? Czy Shigir Idol to po prostu dzieło sztuki sprzed epoki rolnictwa? A może to fragment układanki, który burzy wszystko, co myślimy o początkach ludzkości? Co sądzisz? To my nie doceniamy starożytnych? Czy oni mieli coś, czego dziś nie rozumiemy? Wszystkie te miejsca są realne, zbadane. Część z nich oficjalnie chroniona przez UNESCO, a mimo to żadne z nich nie pasuje do historii, jaką znasz z książek. Dlaczego nikt o tym nie mówi głośno? I komu zależy, żebyśmy nie zadawali tych pytań?